To kiedyś pan prezes dawno, znaczy na początku jak wchodziłem, mówił, mówił o tym, że jest gwarancja tego, że smak Fitoshi zawsze będzie taki sam. Nie wiem, czy państwo to na pewno słyszeli i to jest bardzo istotne. No to jest bardzo istotne, bo jeżeli smak jest taki sam, to jest gwarancja tego, że w środku znajduje się to samo. Ktoś powie, eh, może tak, może nie. Ale jeżeli jest jakaś receptura i ta receptura jest przestrzegana, to zawsze będzie to samo. Ja sobie nie wyobrażam gospodyni domowej, która powiedziałaby swojemu mężowi czy dzieciom, że zrobi na obiad zupę pomidorową, a wyszłaby zupa o smaku nieco innym, na przykład grzybowym albo kapuśniak. Nie, bo jeżeli, nie, jeżeli dotrzymała procedury, jeżeli składniki poszczególne zostały dane do tej zupy tak, jak, jak, jak mówi przepis, to będzie ten sam smak. Państwo może niektórzy wiedzą, do czego nawiązuję, ale tyle o tym. Proszę Państwa, zaburzenia kontroli homeostazy w naszym organizmie jest to wyraz niedoboru minerałów, niedoboru witamin, niedoboru aminokwasów i innych składników. I co się dzieje? Jeżeli tego w każdej chwili możemy to nadrobić, jeżeli nie nadrabiamy, dochodzi w następnym etapie, po kilku tygodniach, miesiącach, do zaburzenia metabolizmu na poziomie naszych komórek. Zaburzenie produkcji hormonów, zaburzenie produkcji enzymów, zaburzenie produkcji serotoniny, różnych innych historii, zaburzenie metabolizmu tłuszczu, węglowodanów. I na tym etapie, na tym samym etapie w naszym organizmie zaczął, zaczynają występować dolegliwości na poziomie subklinicznym. Ktoś powie, jakie to jest banalne. Co to jest? Zmęczenie, bóle, niestrawność, zaparcia, osłabienie, zaburzenie snu. Czy ktoś mi chce wmówić, że ja jestem chory? Ktoś z Państwa pomyśli? Czy ktoś mi chce wmówić, że mam jakieś dolegliwości na, na poziomie subklinicznym? Przecież takie zaburzenia mają prawie wszyscy, którzy są wokół mnie. Moi sąsiedzi, moja mama, mój tato, mój brat, pies, <laughs> kot, wszyscy. Proszę Państwa, to jest banalne. Zmęczenie, bóle, niestrawność, zaparcia, zaburzenia snu, wypadanie włosów, nadmierne siwienie, nadmierne pocenie, nadmierna męczliwość, nadmierna tendencja do zdenerwowania się, rozdwajanie się końcówek włosów, jakieś plamki na skórze, plamki na paznokciach. Można wymieniać bóle karku, drganie powieki w oku, bolesne okresy u kobiet, można wymieniać. To wszystkie, te wszystkie objawy są wyrazem tego, że się źle odżywiamy. Ale ktoś powie znowu chwileczkę, ale ja przecież chodzę do sklepu, nie wiem, <clears throat> jakiegoś tam Carrefour, <clears throat> kupuję sobie kiełbaski, szynki, kupuję sobie dobre żywienie, stać mnie na to, no to chyba muszę być zdrowy. Okazuje się, że nie.
Dolegliwości na poziomie subklinicznym, które nie są we właściwym czasie naprawione poprzez właściwy dobór tego, czego nam brakuje, prowadzą po, po, po kilku miesiącach, kilkunastu miesiącach, kilku latach do występowania w naszym organizmie chorób przewlekłych. I to jest ta podstawowa kwestia. Pytanie, dlaczego picie Fitoshi, dlaczego, dlaczego suplementacja jest ważna? Dlaczego jest tak ważna, proszę Państwa? Bo ona załatwia, ona, ta butelka i suplementacja zaczyna załatwiać nasz problem na poziomie tym. Czyli problem chorobowy zaczyna się na poziomie regulacji tych dwóch punktów. I dlatego tu dzisiaj wystąpiły osoby wspaniałe, powiedziały, źle się czułem, a czuję się dobrze. Miałam nadciśnienie, a dzisiaj go nie mam. Miałam, miałem bóle kostno-stawowe, nie mam. Schudłem sto kilo, doskonale. Proszę Państwa, dlate, dlatego, że na tym poziomie, za, na, na, na poziomie komórki, preparat o, o nazwie Fitoshi, co robi? Naprawia. I to jest tajemnica. Tu, w tej, w tej butelce nie ma nic, co można byłoby nazwać środkiem przeciwbólowym, antybiotykiem, sterydem, Bóg wie jeszcze czym. Tutaj jest, w tej butelce zawarta jest natura, a ta natura ma za zadanie nas naprawić. I to jest wszystko, cała tajemnica. Tutaj do, doktor Jung nie włożył żadnych czarów, nie włożył żadnej fantasmagorii, włożył do olbrzymie doświadczenie wielu tysięcy lat ludzi, którzy z pokolenia na pokolenie przez tysiące lat obserwowali siebie i przekazywali tą wiedzę innym ludziom. Natomiast pokolenia nasze, naszych ojców i może już końcówka naszych dziadków, właśnie naszych ojców głównie, dostała się w zupełnie, i my też dostaliśmy się we władanie zupełnie innych, powiedzmy sobie, sił. Jakaś grupa powiedziała, całe doświadczenie ludzkości, które trwa kilka tysięcy lat, jest niczym, to jest medycyna niekonwencjonalna, bo dzisiaj mamy inną konwencję. I zamiast, i zamiast ludziom podawać naturę, zaczęto podawać różnorodne środki chemiczne. Doprowadza to do tego, że zaczynamy strasznie chorować. Proszę Państwa, nie ma zdrowia tam, gdzie nie ma natury. Choroby przewlekłe, o których Państwo dzisiaj mówili, są możliwe do cofnięcia, jak na tym poziomie zaczniemy sobie regulować nasz organizm. I, i jeden powie tak, ale ja już piję tydzień i mi nie pomogło. Drugi powie, a ja piję miesiąc i mi nie pomogło. A trzeci powie, a trzeci powie, piję osiemnaście lat <laughs> i dobrze mi z tym. <laughs> Każdy z nas, każdy z Państwa ma swoją wizję świata. I nie można nikomu nic, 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 nic na siłę polecić. Natomiast jeżeli ktoś powie, że pije miesiąc, to trzeba mu, i mu nie pomogło jeszcze, to powiedzieć trzeba, to zacznij pić. A są tacy, którzy powiedzą, wypiłem dwa tygodnie i wszystko mi wróciło. To zależy od tego, na jakim poziomie jego organizm jest, jest możliwy jeszcze do naprawy. To zależy od nas. Proszę Państwa, Dlaczego, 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 mówiłem, dlaczego jest tak, że idziemy do sklepu, kupujemy sobie fajne niby rzeczy, a nasze organizmy zaczynają cierpieć. Tutaj pokażę Państwu zestawienie pewnych danych, które są zupełnie szokujące. Rok osiemdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty, dwa tysiące drugi. Takie badania, które są badaniami z rynku niemieckiego i te badania wykazu-, wykazują, ile w stu gramach produktu w danym owocu znajduje się lub znajdowało się miligramów witamin czy innych substancji czy minerałów. Proszę Państwa, weźmy to na poziomie marchwi. Jeszcze w roku osiem, no to oczywiście to są dane uśrednione. Jeszcze w roku osiemdziesiątym piątym w stu gramach marchwi, takiej zebranej z wielko, wielkoprzemysłowych upraw, tak bym powiedział, było przeciętnie dwadzieścia jeden miligramów magnezu, ale już w roku dwa tysiące drugim sześć, jest minus siedemdziesiąt pięć procent. Jabłka, witamina C minus sześćdziesiąt procent. Fasola, witamina B sześć minus siedemdziesiąt siedem, wapń minus pięćdziesiąt jeden. To jest pokłosie olbrzymiej chemizacji rolnictwa. To jest pokłosie olbrzymiej, niebywałej chemizacji rolnictwa, gdzie są podawane do gruntu przede wszystkim co wapń, żeby troszeczkę ewentualnie odkwasić, azot, potas i fosfor. Bo te minerały gwarantują, że roślina wyrośnie szybko, będzie wielka i dobrze się sprzeda. I dzisiaj idziemy do sklepu, widzimy takie dziwolągi, jakieś takie dynie pięćsetkilogramowe, widzimy jakieś marchwie monstrualne, jakieś buraki olbrzymy i kupujemy to i nie wiemy, że do swego cennego organizmu wkładamy chemię, bo nie dość, że za mało witamin, minerałów, to jeszcze olbrzymie ilości, olbrzymie ilości herbicydów, pestycydów i innych świństw. Idziemy do kogoś chorego, kto leży sobie w szpitalu, na przykład dziadzio, i, i kupujemy mu, kupujemy mu jabłka. I mówimy: dziadziuniu, na zdrowie. A dziadziuś mówi: kurczę, chyba umrę po tym wszystkim. Dlaczego? Dlatego, że on się czuje coraz gorzej, a my mu przynosimy sam szmelc. Przecież jabłko dzisiaj, to już zaraz przy-, przyspieszymy, ale jabłko, które dzisiaj jest, zrywa, jest, jest, jest na etapie zawiązka, do, do chwili zerwania go, zerwania go i, i złożenia do, do, do przechowalni jest ponad trzydzieści, bodajże cztery czy pięć razy opryskiwane chemią. I to ludzie opryskują w maskach przeciwgazowych. I myślimy, wszystko się mówi, a to się, to się zdegraduje. Nie, to zostaje w tych jabłkach, zostaje w tych owocach. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, na pewno, na pewno, ja tu widzę, że jestem najstarszy, to ja pamiętam. Także ja pamiętam, jak byłem jeszcze małym dzieckiem, Państwa nie było na pewno na świecie, to jabłka smakowały cudownie, były cudowne. Dzisiaj idzie się do sklepu, jedno jabłko w drugie ma taki sam smak, widzicie to. Widzicie, że, że coś się odmienia. Kiedyś jabłko jak się ugryzło, to ono po kilku minutach pokrywało się takim brązowym nalotem, bo było utlenianie. Dzisiaj tego nie ma. Jabłko jak się przekroi, tak białe zostaje na całe tygodnie, szybciej pokryje się pleśnią niż, niż, niż zbrązowieje. Proszę Państwa, i ta tabela właściwie mówi o tym, dlaczego powinniśmy się suplementować. Że to nie jest czyjś wymóg, że to nie jest czyjeś Widzi mi się, jeżeli mam swoją inteligencję, jeżeli chcę żyć dłużej niż pięćdziesiąt kilka lat na świecie, a chcę żyć na przykład dziewięćdziesiąt i chcę do ostatnich dni życia być aktywnym, muszę stosować suplementy. I teraz, czy to będzie Fitoshi, czy będzie inne, to jest Państwa wybór. Ja proponuję, żeby to było Fitoshi. Dlaczego, dlaczego to potem to za chwilę wyjaśnię. Proszę Państwa, niedobory składników mineralnych prowadzą do wielu patologii. Dla, nasuwa się refleksja, czy dawniej problem miał zwykle, problemy zwykle z, z powodu drugiej osoby, ale najczęściej, obecnie najczęściej nie radzi sobie sam ze sobą. Proszę Państwa, nie radzimy sobie. Mamy olbrzymie stany nerwicowe, mamy depresję, mamy, mamy tysiące różnych chorób, które są wynikiem tego, że nasz organizm, a szczególnie nasz centralny układ nerwowy jest fatalnie odżywiony. Fatalnie odżywiony. Teraz trzeba sobie już na tym etapie zadać pytanie, <clears throat> może Państwo odpowiedzą, komu trzeba dać przede wszystkim suplementy? No ktoś wie komu? Komu? Sobie, tak, sobie i małym dzieciom. To już dzisiaj mieliśmy piękne wystąpienie wspaniałej matki z, dziec- z dzieckiem, która prawdopodobnie w najbliższych tygodniach wystąpi o, o alimenty do firmy. <laughs> Prawdopodobnie. Prawdopodobnie, <laughs> ale będziemy obserwować rozwój tej sytuacji. I proszę Państwa, i tu i padło piękne słowo. Je, dzieci, dzieciątko, synek ma, ma ile? Dwa miesiące, tak? Trzy miesiące, czy nieistotne, czy bierze Fitoshi, pije co drugi dzień. Jestem szczęśliwym posiadaczem wnuczki, która teraz ma lat, ma miesięcy piętnaście. <clears throat> Ona od dziewiątego miesiąca czy od ósmego miesiąca życia pije Fitoshi. Dlaczego? Bo jeżeli komuś zalecam Fitoshi, abym na przykład powiedział, ale dla, a dla, dla niej nie, to znaczy, że byłbym nieszczery. Tego nie wolno robić. Bo jeżeli mamy do czegoś pełne zaufanie i wiemy, że nie szkodzi, to dajmy dzieciom. Dlaczego tutaj na tym się zatrzymajmy? Dlaczego te, suplementacja, jaką jest na przykład preparat Fitoshi, dlaczego jest potrzebna dzieciom? Bo organizm dobrze ukształtowany od samego początku będzie dobrze pracował całe życie. Ja tu podaję taki przykład, proszę Państwa, wyobraźmy sobie ogródek jakiś mamy, czy, czy piękną działkę, kupujemy sadzonkę dębu. Wsadzamy go gdzieś tam w kąt tej działki, mówi, mówimy, tu będziesz rósł i zapominamy, zapominamy o nim na cztery lata, na trzy lata. W międzyczasie była susza, wokół wyrosły jakieś szybko rosnące drzewa, no, klony czy inne, zagłuszyły tego dąbka. My po czterech latach idziemy, patrzymy, on jest taki pokrzywiony, chudy, jakiś taki, bo szukał słońca. I mówimy, oj, teraz ci pomogę. Ścinamy te wszystkie wokół, wokół zarośla, chaszcza, podlewamy ten dąb, ale on już przez całe swoje życie będzie pokrzywiony, bo on już tak się ukształtował. Czy tak? Dokładnie tak. A, a myślimy, że ludzie to są inaczej, Ludzie, ludzie, my jesteśmy też dziećmi natury. Jeżeli od samego początku będziemy niedożywieni, będziemy zagrzybieni, będziemy mieli wszystkie choroby świata i będziemy jeszcze stosować, będą u tych małych dzieci stosowane leki, to na jakich oni obywateli i przyszłych zdrowych ludzi wyrosną? Nie wyrosną. Przez całe życie będą mieli alergię, będą mieli astmę, będą mieli zwyrodnienia stawów, będą mieli nadciśnienia, tysiąc rzeczy, bo organizm już na samym... A to jest następny suplement bardzo ważny, właśnie to woda. Otóż mamy piramida rośnie. <laughs> Dobrze, proszę Państwa, jest takie amerykańskie Centrum Kontroli Chorób. Ja tutaj mam wyniki z roku dziewięćdziesiątego szóstego, dziewięćdziesiątego dziewiątego. Ktoś powie, a to jest dziesięć lat temu, nieistotne. To amerykańskie Centrum Kontroli Chorób corocznie wykazuje, co jest ewentualną przyczyną naszych chorób i z czego, i z czego mamy choroby.